Witam serdecznie w Galerii Związku Polskich Artystów Plastyków w Toruniu na ulicy Świętego Ducha. Nazywam się Katarzyna Wesołowska, jestem prezesem tutejszego okręgu, a koło mnie miło mi przedstawić dwie fantastyczne dziewczyny, członkinie naszego związku, Alicję i Katarzynę. Dziewczyny są autorkami wystawy, o której za chwileczkę opowiedzą. Wystawy ŚWIATŁOCZUŁOŚĆ. Bardzo interesująca wystawa. Cieszymy się, że ona mogła zaistnieć w naszej galerii. Myślę, że będziecie Państwo bardzo ciekawie zachwyceni tym, co tutaj dzisiaj u nas można będzie oglądać. Oczywiście wirtualnie. Alicjo?
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na wirtualnym wernisażu wystawy pokonkursowej ŚWIATŁOCZUŁOŚĆ. Na wystawie można zobaczyć efekty ogólnopolskiego konkursu malarskiego skierowanego do kobiet, artystek profesjonalnych.
Witam Państwa serdecznie. Chciałam powiedzieć o partnerach naszego wydarzenia. Jest to Stowarzyszenie Autorów ZAiKS oraz Związek Polskich Artystów Plastyków Okręgu Toruńskiego. Wydarzenie zostało dofinansowane ze źródeł budżetu województwa kujawsko-pomorskiego.
Ogromnie nam miło, że konkurs cieszył się tak wielkim zainteresowaniem. Do konkursu zgłosiło się 176 artystek z całej Polski. Łącznie nadesłano 442 prace konkursowe drogą elektroniczną. Także wybór był bardzo trudny, tym bardziej, że poziom prac był wysoki. Trzeba było dokonać selekcji, a artystki, które zostały wybrane na wystawę, przedstawi koleżanka.
Mam zaszczyt przedstawić autorki, które wzięły udział w wystawie. Jest to Agata Dorobek z Poznania, Agata Pyrzycka z Gdańska, Agnieszka Pajda z Katowic, Aleksandra Stankiewicz-Diakun z Gdańska, Anda Kobińska z Krakowa, Aneta Burzec z Tarnowa, Angelika Zajdlic z Pogwizdowa, Anna Kałamarz-Kucz z Przemyśla, Barbara Bakalarska z Krakowa, Barbara Porczyńska z Łańcutu, Beata Walczak z Warszawy, Dominika Hoffman z Gdyni, Dorota Kuźniarska z Poznania, Daria Hancharowa z Katowic, Iwona Bandzerewicz z Wilkowa, Jaśmina Kamińska z Poznania, Joanna Hołaścińska z Torunia, Joanna Chmielowska-Jaremin z Gdyni, Julia Saraniecka z Poznania, Justyna Grodecka z Warszawy, Karolina Futyma z Gdańska, Katarzyna Piruk z Jeżowa, Katarzyna Wesołowska-Karasiewicz z Torunia, Lidia Wnuk-Radzymin, Magdalena Solik Toruń, Magdalena Suszek-Bąk Wielka Wieś, Magdalena Szyszkowska Lublin, Małgorzata Oleszkiewicz Gdańsk, Małgorzata Rusiecka Łódź, Marlena Rakoczy Toruń, Marta Kawiorska Kraków, Marta Wawrzynowicz Gdańsk, Martyna Domozyk Warszawa, Marzena Sroczyńska-Gudajczyk Zduńska Wola, Monika Wójtowicz Warszawa, Monika Fudali Kraków, Monika Panek Sosnowiec, Natalia Sroka Grzebielisko, Sylwia Krupińska Rzeszów, Sylwia Zdzichowska Sopot, Weronika Wrzosek Ceranów.
Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do najważniejszej części konkursu, czyli do ogłoszenia laureatek. W konkursie zostały przyznane następujące nagrody. Pierwsza nagroda w wysokości 1000 zł, druga nagroda w wysokości 500 zł oraz dwie równoległe nagrody trzecie, każda w wysokości 300 zł. Zostały także przyznane dwa wyróżnienia.
Gratulujemy serdecznie tym uczestniczkom, które wzięły udział w wystawie i tym, które wygrały ten konkurs. Pierwsze miejsce jest to praca Od zawsze na zawsze pani Beaty Walczak z Warszawy. Drugie miejsce to praca Jarmarki pani Joanny Śmielowskiej-Jaremin z Gdyni. I trzecie miejsce jest to Zestaw prac pani Doroty Kuźniarskiej z Poznania. Mamy jeszcze jedno trzecie miejsce. Jest to ta nagroda równoległa, o której Ala wspominała. Jest to nagroda przewodniczącej jury Justyny Pikulskiej, która postanowiła wyróżnić Darię Hancharową z Katowic i jej pracę Serwes 1.
Zostały przyznane dwa wyróżnienia. Pierwsze wyróżnienie otrzymuje pani Lidia Wnuk z Radzymina za pracę Backlight Silence in the Rain, a drugie wyróżnienie otrzymuje Sylwia Zdzichowska z Sopotu za pracę Counterfeit 20. Gratulujemy serdecznie.
Panie, odnośnie tej wystawy, która ma tytuł Światło, czułość. Szczególnie zwracam uwagę na dwa podwyrazy tego wyrazu, na światło i na czułość. Więc jeżeli byśmy chcieli przejść się po tej wystawie szybciej czy wolniej, w zależności od tego, jak te obrazy na mnie działają, no to zacznijmy może najpierw od tego światła, czyli od tego widzenia w obrazach takich elementów przedstawienia, które mówią o tym, że te elementy przedstawienia przedstawiają światło. Jak to jest?
Ogólnie, jak się popatrzy na wystawę, to te obrazy, które są najbardziej rozbielone, które mają najwięcej bieli, mają najwięcej światła. Bo światło białe jest, można powiedzieć, takim najlepszym ucieleśnieniem idei słowa światło. Więc w takim aspekcie, którym mogą dysponować obrazy emitujące światło, odbijające światło, jeżeli popatrzymy na całość wystawy i popatrzymy i poszukamy obrazów, które są najjaśniejsze, najbardziej świecą, no to czy by się chciało, czy nie chciało, ten obraz zimowy jest takim obrazem, gdzie jest najwięcej bieli i gdzie to światło jest w płaszczyźnie całego podłoża. To światło jest równe, to jest światło, można powiedzieć, takiej bardzo jasnej mgły zimowego dnia. I to światło jest zrealizowane w ten sposób, że płaszczyzna zagruntowana czy zamalowana białą farbą stanowi taką równomierne przedstawienie tego światła. Wszędzie te wszystkie pola, które są odkryte, gdzie ta biel została zachowana, wszędzie to światło bije, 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 bije i ono ma tylko różne kształty w zależności od tego, jak się te linie układają w obrazie i jak kawałkują w kierunku trójkąta, w kierunku jakiegoś trapezu, czy jakichś takich kolistych fragmentów obrazu. Są takie fragmenty obrazu tutaj, jeżeli chodzi o to świecenie i brak światła, czy takie rozproszenie światła, bo jedna sprawa początkowa to jest to światło, które jest światłem płaszczyzny. Ono daje taki kosmos, mało tego, ta równa płaszczyzna bieli mówi najpełniej o tym, że obraz, czy sama ta wizja jest wystawiona na kosmos światła, bo ten kosmos światła jest w tle. Tło wszędzie jest równe, białe tło. Natomiast na tym tle pojawiają się po prostu różne przedmioty, którymi są gałązki tych drzew, czasami plamy, które udają, że jest śnieg, prawda, taki szarawy, brudnawy i że jest taka czerń zupełnie abstrakcyjna i nieprawdziwa. W całości taki ten dominujący to jest ten obraz tutaj środkowy.
Tutaj mamy takie biele, które są takimi bielami mącznymi, śnieżnymi. W zanurzeniu tego śniegu po prostu pojawiają się w tych zanurzeniach jakieś takie elementy, które są elementami bardzo takimi wyróżniającymi się, ale utrzymują jakby równomierny stopień takiej jaskrawości. Nie są zbyt nachalne, dzięki temu, że są rozdrobnione i dzięki temu, że mają takie otuliny bieli, śnieżnej bieli. Ale tutaj nie ma tego kosmosu, który tam jest. Tam ten kosmos bieli i kosmos światła wynikał w tym obrazie właśnie z tego założenia tłowego. Tło to jest bardzo mądre założenie.